Druh Czesław Dobczyński i druh Remigiusz Hanusak. Zapraszam na rozpoczęcie tutaj. Jeszcze raz witam serdecznie wszystkich druhów, wszystkich zgromadzonych kibiców zawodów sportowo-pożarniczych grup A i C gmin Cieszyn i Goleszów. Powoli będziemy rozpoczynać dzisiejsze zawody. Z mojej strony zwracam uwagę, że jesteśmy na nowym stadionie, na stadionie, który czekał, że tak powiem, na to, żeby pożarnictwo wróciło tutaj i życzyłbym sobie, żebyśmy w przyszłym roku też, bo organizuje go również gmina Cieszyn, też tutaj się spotkali. W związku z powyższym prosiłbym Was wszystkich o to, żeby dbać o tę nawierzchnię. Zwracajcie uwagę na to, jak posługujecie się sprzętem, jak tutaj jest korzystany, że tak powiem, ten tor. Jesteśmy tutaj w pewnym sensie pierwszy raz i tak, żeby to najlepiej nie był nasz ostatni. Jeżeli chodzi o same zawody, to zaraz kapitan Teofil Macura, sędzia główny dzisiejszych zawodów, ewentualnie powie jakieś niuanse, które jeszcze zostały do wyjaśnienia, chociaż wszystko na zbiórce z dowódcami drużyn zostało omówione. Żeby tutaj stało się, że tak powiem, zadość tego naszego strażackiego obowiązku, nastąpi teraz złożenie meldunku o rozpoczęciu zawodów. Złoży go druh Sławomir Gaszek, przepraszam, już stres tutaj związany z zawodami, emocje od wczoraj już są. A meldunek przyjmie druh Paweł Przybyło, także zapraszam.
Druhu prezesie, komendant gminny Gaszek melduje drużyny z miasta Cieszyn i gminy Goleszów gotowe do zawodów sportowo-pożarniczych grup A i C. Pododdział baczność, pododdział na prawo patrz.
Czołem druhny i druhowie.
Czołem, druhu prezesie! Pododdział baczność, w miejscu rozejść się, spocznij.
Zostajemy.
Że musztra tylko będzie tam.
Jeszcze tylko ze spraw organizacyjnych. Musztra odbywa się tam na tym placu i proszę sprawnie przemieszczać się po sztafecie w stronę musztry. Tak jak mówiłem, 5 minut na wychłodzenie organizmu, powtórzenie sobie w głowie, jak to się robi, i dalej startujemy.
Sztafetę biegniemy w pasach. Jeżeli chodzi o ćwiczenie bojowe, to tor pierwszy, niestety, przepraszam, nie mamy tabliczki. Tor pierwszy jest tutaj ten bliżej, tor drugi tam, gdzie jest stożek ostrzegawczy ustawiony. Jak to powtórzymy, jakby ktoś miał jakieś problemy tam z zapamiętaniem. Życzę wszystkim powodzenia, a potem po południu udanego świętowania, bo chyba to jest też bardzo ważny element tutaj dzisiejszych zawodów. Także zapraszam, zaczynają dziewczyny, drużyna pierwsza na tor, reszta poza tor, wchodzimy trzema bramami, pierwsza, druga i trzecia, także jedna drużyna biegnie sztafetę, kolejna już tam stoi, także żeby to wszystko szło sprawnie, sprzęt swój, powodzenia. Przepraszam, jeszcze jedno.
Do musztry podchodzimy w butach, pasach i w hełmach.
Witamy wszystkich w komisji sędziowskiej. Jeśli chodzi o musztrę, to proszę, żeby jedna drużyna była na torze, druga na boisku, a trzecia przygotowała się do wejścia na boisko. Życzę wszystkim udanych zawodów, jak najlepsza drużyna, no i żeby się było bez żadnej kontuzji. Jeśli cokolwiek się stało, to proszę to od razu zgłosić. Tutaj jest sekretariacie.
Zostają dziewczyny, proszę o sprzęt swój, reszta na trybuny.